Dojechaliśmy autobusem.
Widać, jak się ruszają. O, widzisz tutaj ptaszki małe czarne.
Mhm. Dojechaliśmy. Jesteśmy w pizzy, czy jakoś tak. Browarek, woda i jutro przyjdziemy na zakupy, bo jest już ciemno i spierdalamy stąd, bo jest, bo jest niefajnie.
Piste. Do, do naszego pokoju bez drzwi. Chciałam pokazać pokoik, jak wygląda, jak go zostaliśmy, jak przyjechaliśmy. I nie ma światła, więc muszę włączyć czołówkę. O, proszę. O nie, aż się czołówka mi padła. O. Proszę. To jest moje łóżeczko. Gdzie jest tylko prześcieradło i to takie plastikowe.
Nawet nie ma materaca, tylko są same sprężyny.
Są same sprężyny i u Daniela jest to samo, plus jeszcze jego łóżko jest na takiej cegle. Ale co dziwne, jest klima na przykład, a drzwi? W sumie nie mamy drzwi, bo to są tylko takie drewniane jak do stodoły.
<laughs>
<laughs> Nie ma tu klamki, nie ma zamka, nie ma niczego. O. A na zewnątrz, o, nie mogę tutaj wyjść, bo pani patrzy. No i teraz jak zamkniemy, o, to jak się pchnie, no to wtedy ktoś może wejść. I to na Airbnb było zamawiane. I co mnie najbardziej rozwala, ale to może zaraz. Tu jest toaleta z prysznicem. Sprawdzałeś, czy jest ciepła woda?
Nie.
Pewnie nie ma, bo normalnie jest w plusach zawsze pokojów.
O.
O kurde.
Jebnął prąd.
Chyba walnął prąd, bo klimę żeśmy włączyli.
I walnęło, nie, to walnęło wszędzie, nawet tu jest ciemno. Na zewnątrz.
O panie, no super.
W całym mieście.
W całym mieście?
No nie ma nawet latarni.
O Boże. No to, to już ciepłej wody na pewno nie ma. Dobra, chciałam powiedzieć, że za ten pokój, w którym nie ma prądu ani, ani niczego, yy, zapłaciliśmy po sześćdziesiąt złotych od osoby. Czyli sto dwadzieścia złotych za nockę.
Co robisz?
My precious.
Teraz najważniejsze pytanie. Czemu ja tego nie robię, a ty to robisz?
Bo od kobiety do garów i do prania.
Dokładnie. Wybieramy się na do...
Chichen Itza!
<laughs>
<laughs>
I, no teraz przecież ci nie będę tak mówił.
Nie no, na Chichen Itza.
Chichen Itza.
Na jeden z siedmiu cudów świata.
Dokładnie, a później lecimy do pierwszej cenoty naszej w Meksyku. Il Kill, czy jakoś tak.
I Kill.
Znak z piramidą.
Żarełko. Owocki.
Kanapeczki, proszę bardzo.
Uwielbiamy turystyczne miejsca.
Już mam mówić?
Tak.
Dobra, więc po pierwsze są dwie kasy. Jedną płacisz wejście za bilet, który kosztuje osiemdziesiąt peso, a drugi płacisz podatek turystyczny, za który płacisz czterysta pięćdziesiąt peso. E, oczywiście akurat dzisiejszego dnia płatność kartą nie działała, więc kolejki były jeszcze większe i nie można było zapłacić e, kartą. Po czym jak wchodziliśmy, pani powiedziała, uuu, nie możecie wejść ze selfie stickiem, z GoPro możecie, ale z selfie stickiem nie możecie. pięćdziesiąt peso proszę zapłacić. E, po czym wyrąbali nas z kolejki za to, że mamy jedzenie w plecaku, za które, które możemy przechować za kolejne sto peso.
Za, za sto peso.
E, więc zostawiliśmy pod drzewem i liczymy na to, że, że mrówki tego nie zjedzą.
Mrówki tego nie zjedzą. Jesteśmy po zwiedzaniu Chichen Itzy.
Trzy i pół godziny nam to zajęło.
trzy i pół godziny.
Strasznie długo, nie wydawało mi się, że tyle siedzieliśmy.
Tak jak Martynka powiedziała, więcej bazaru.
<laughs> No.
Ale warto było zobaczyć. Polecam wszystkim. Polecamy do Chichen Itza.
Polecamy.
A teraz idziemy chicken coś zjeść, bo chicken jesteśmy głodni.
A Daniel cały czas mówił chicken pizza, pizza. I pan się z niego śmiał i powiedział tak, tak, chicken pizza.
Chicken pizza.
<laughs>
Pani tam gotuje na garze. Z tyłu tam myje naczynia w misce.
I pełno much.
Są lokalsi, więc stwierdziliśmy, że zjemy tutaj i się nie potrujemy.
I pełno much.
Nie będziemy mieli sranka. Martynka, ile to będzie kosztowało?
sto dziesięć złotych za sześć tacosów.
dziesięć złotych? sto to jest dziesięć? Nie.
A nie, na pięć, dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych za... To są dwie porcje po, po trzy tacosy i pan nam zrobi każdy z czym innym, żebyśmy popróbowali.
sześć tacosów. Mm.
Uśmiechnij się.
Poczekaj, tutaj szamkę nagrywam na YouTube.
Już zrobiłam.
Takie tacosy dostaliśmy. Pani nam uklepała jak pierogi tam dalej. Tak? No i będziemy szamać, ale jak będziemy szamać, to ja tego nie nagrywam.
Daniel, youtuber.
Nasz pierwszy autostop w Meksyku do cenoty.
Yeah, yeah.
Całe cztery kilometry, ale jednak.
<laughs> I because I'm backpacking myself. I went to the...
Woo, jesteśmy.
Udało się dojechać na stopa. Dużo ludzi trochę, ale ładnie.
Siema.
Jesteś przewodnikiem dzisiaj?
Tak, zapraszam Was do mojego basenu. Zaprosiłem dzisiaj dużo osób na tą wspaniałą imprezę. Mogę Wam pokazać ile. Oto mój zacny basen. Jak widzicie, jestem hojny. Zapraszam bardzo dużo osób znajomych. Znajomi znajomych zapraszają i tamci znajomi znajomych. Um,
I wszyscy dostają szafki za darmo.
dokładnie, dokładnie. Także zapraszam na dół do mojej skromnej willi basenu. Piona! Wierzyłem w ciebie!
Rzeczywiście mnie zatkało.
Będziemy próbować lody o smaku marakui z tequilą. E, tu jest limonka.
I z limonką w środku.
A tutaj mamy klasycznego Kitty Cata, bo
Oj, a ja chciałam czekoladę. Ja chciałam czekoladę.
Martynka potrzebuje czekolady, więc ją dostała z orzeszkami. Tak.
Ale to, to może być niedobre. Pan powiedział, że to, tylko, to jest tylko woda, cukier i owoce. No oprócz tego...
Cukier? Cukier? Coś dla mnie.
No oprócz tego, bo tu jest jeszcze tequila.
Tequila. To też coś dla mnie. Alkohol, tak. To my sobie idziemy. A tutaj myślałem, że to wąż na początku. Ale tylko dżownica.
Tylko duża.
No, ale ładnie wygląda. Yo! Yo! Idziemy łapać stopa. Wracamy do hostelu. I teraz wam pokażę próg zwalniający. To jest kawałek opony. Mają pomysły.
Hola. Hola. Solo a piste. Gracias. Właśnie. Ja za tobą. Muchas gracias. Es muy peligroso en este camino, en esta ruta. Con todos los coches grandes. <laughs> Sí.
Sí, no, no está.
Muchas gracias.
Ucisk.
Sí, ¿de dónde es?
Eh, ¿De Polonia?
Polonia.
Sí. ¿Sabes dónde está Polonia?
To mi się udało.